Siemano, to Alta i witam was w odcinku informującym, że także już powracam z nagrywaniem na YouTube'a. Nie miałem mikrofonu, jak słyszeliście, w dwóch odcinkach, znaczy w drugim odcinku z serii YouTube'owy Sześcian. Jesteśmy teraz na mapie YouTube'owy Sześcian, lecz Pipitero zmienił mapkę, ponieważ jakiś admin włamał się na YouTube'owy Sześcian i rozpierdzielił domek TNT kamperowi, więc zmieniliśmy mapkę, mamy już domek i wzięliśmy jak coś najpotrzebniejsze rzeczy, na przykład jak diaksy lub EQ, miecze. Każdy mógł sobie wziąć ze swojego domku jeden ekwipunek rzeczy jakiś. I przenieśliśmy mapkę na otą. Tutaj jest, ja mieszkam teraz z Pipitero. Pipitero wybudował taki domek, bo ja byłem na weselu. Dziś teraz was leciutko... Nie! <coughs> Teraz was leciutko oprowadzę po YouTube'owym sześcianie i się z wami pożegnam. I to jest też próba mikrofonu. Powiedzcie, czy lepiej teraz mnie słychać, bo kupiłem, jak wiecie, sobie kupiłem. Dobra, muszę jeszcze pójść <laughs> po dirta. Różne, w różnych, 6 dirta, dobra, na razie to wezmę. 7 dirta, dobra, wystarczy. Dobra, to wyłożę i tutaj to się położy. I później to dokończę, żeby tam Pipitero nie zobaczył. Ale dobra. Tam jest, czekajcie. Nie mam GMA, dobra, nie mam. Dobra, pokażę tu. Tu jest domek Timona. Tam gdzieś daleko jest domek Jabodo oraz Jawhela. Tam jest chyba nasza... Nie, nie, nie z tej strony. A i to jedną rzecz wam pokażę i będę się żegnał, bo nie chcę, żeby ten filmik długo trwał. Dobra, posłużę się kompasem leciutko. Dobra, tu jest nasze Zboże oraz melon. Sorki, że mówię tak przez nos, ale chory jestem. Dobra. Muszę się tepać tym kompasem. I patrzcie, to jest moje arcydzieło. Mój pierwszy węgiel wykopany, moje pierwsze żelazo, moje pierwsze złoto, moje pierwsze diamenty. Tutaj znalazłem już chyba 30 diamentów, mój pierwszy lapis, redstone i tutaj ma być jeszcze szmaragd czy emerald, jak tam zwie się. Tylko że jeszcze go nie wykopałem, no niestety. Ale dobra, idę jeszcze wykopać sobie, hops, to, patrzcie. Nie, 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 tył kilofem. Aha, jeszcze muszę to postawić. Dobra. O, jeszcze nie zebrałem tak ci, że ze staka z tego się zbiera, dobra. Może później zrobię sobie to, o tutaj ten mechanizm, który pokazywałem w którymś tym poradniku ostatnim. Ale to dopiero zaraz to chyba wykminię, tylko że idę. Będę musiał za chwilę spadać, więc dlatego taki krótki to jest odcinek. Muszę zjeść. A, ender chesty sobie zrobiłem, żeby na przykład postawię jedno w domku, a drugie będę miał ze sobą i na przykład... Dobra, idę go home, szybko tepnę się. Aha, dobra. Postawię sobie tutaj ender chesta. Mam coś w nim? Nie ma. I tutaj na przykład jestem w jaskini. Sobie tak okładę piasek. Tutaj mam Silk Touch. Hops. I tutaj nadal to jest, więc będę mógł sobie tak w jaskini sobie, jak zabraknie mi miejsca, to od razu sobie włożę, rozwalę i idę sobie dalej. I potem idę do domku. Dobra. To jest taka piękna wyspa nasza, wybraliśmy sobie ją. O, tam jest spawn. Czekaj, czekajcie. Home, nie. MV spawn. O, tu jest taki, mieliśmy spawn na wysepce takiej. Nikt na razie na niej nie zamieszkał. Może sobie tutaj jakiś tam spawnik zrobimy razem z Pipterką. No i to chyba będzie już tyle. Tepnę się na home. Pożegnamy się w normalnym stylu. No to ja jestem Altaj, z wami się żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, wracam na YouTube'a już. No i cześć, pa. Pa, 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 pa.